Siemanko, witam w kolejnym odcinku Hide and Seeka. No, dzisiaj mam zamiar nagrać odcinek, a no właśnie zapomniałem się przywitać tak jak zawsze, czyli siemanko, witam was krymexan, teraz kurczę, no już byłem tam i już teraz on na tym nowym moim kanale, ajdź, dobra, zaczynamy, na tej mapce jeszcze nigdy, a ja jestem na serio, szukającym jestem, jak ja nie cierpię być szukającym, jak ja nie cierpię być szukającym, szukającym. Dobra, na serio, ja jedyny jestem szukającym, a nie, dwóch, o, nie, jeszcze nie. Tej mapki muszę wam się przyznać, że nie znam, nie grałem na niej, o jest. O, to jakieś ścieki. Nie wiem, czy to jest, czy to przypadkiem nie jest nówka sztuka. Mam go, na hita go. Na hita go wziąłem. A nie, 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 on jeszcze żyje. Gdzie on jest? Gdzie jest skurczybyk? Nie ma. Kurczę, no. Ej no, lol, ale to było strollingowanie. Czy wy to widzieliście? A nie, ja go zabiłem. Ty. Dziwne. Ty mi już sobie ty nie pasujesz. I let you low down, low down, na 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 na. Dobra, żeby nie było, że ja reklamuję coś, ja tylko sobie nucę, nucę. Kurczę, a tutaj jest od groma pokojów do szukania, nie wiem co tam jest, nie widzę. Oż ty! Oż ty! Yeah! Dureń mnie walnął i myślał, że mnie zabije. Ahaha. Ale dureń, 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 dureń. Co nie dureń? Czy nie dureń? Dobra, żwirownia jakaś. Dobra, o, tutaj jest jakiś pokój. Dobra, byłem w nim. Coś tak przeczułam. Któryś z tych to jest... Nie. A wiecie, że tak w ogóle tutaj można być pajęczyną? Pajęczyną? Dobra, nie wiem gdzie jestem. Ta mapa jest taka duża, że ja nie rozgarniam. O, już 3 minuty nagrywamy. I no właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, ten odcinek będzie 10-minutowy z tego powodu, że rodzice zaraz wracają, a ja nie chcę. A ja nie chcę, żeby oni wkroczyli mi do tego na odcinek.
O, ja nie mogę, jak ja nie cierpię być szukającym. Po raz drugi jestem szukającym. Znaczy po raz drugi taki jako pierwszy raz, jako... No musieli to zamknąć, musieli normalnie się powstrzymać. A no właśnie, zapomniałem, że w wodzie się tak łatwo można ukryć. W wodzie się tak łatwo przecież można ukryć, zwłaszcza tutaj. Tak, ktoś sobie będzie przechodził i nawet gościa nie zauważy. Fuck, fuck. Kwa, kwa. Kwa, kwa, kwa. Okej, już na... Dobra, nie... Przeczuwam, że będziemy grali około gdzieś dwie rundki. Także... No serio, to byłem już! Gdzie jest wyjście stąd? Ja chcę stąd iść. Chamstwo. Nie mogę stąd wyjść, bo zapomniałem, gdzie jest wyjście. 2 dni, 2 dni. 2 dni, 2 dni, 2 dni, 2 dni. Widzicie, jaki jest u mnie parkurowiec? Patrzcie, nikt tak nie umie, co nie? O, hop. O, patrzcie. Ej no, co to był za lag? Jeszcze nigdy mnie tak nie zlagowało. Ogółem jeszcze nigdy mnie na tym serwerze nie zlagowało. Gdzie ma? Jak stąd wyjść? O, tutaj jest wyjście, a ja się tak długo, kurczę, mole mączyłem. Chyba, że się... Yeah! Ale ukrytych na takiej ogromnej mapce. No to nie no, to jest niemożliwe ich znaleźć. Ogłaszam przeciw, nie można ich znaleźć. Ukrywacz graczy, jakiś niszczyciel, streszczyciel. Lagi chyba u ciebie, bo mnie wszystko tego płynnie chodzi, płynnie, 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 płynnie.
Skok wiary. UPA. Jezu, prawie żem wskoczył. Je, no nie, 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 no nie. Dobra, jeszcze jedną rundkę sobie zagramy tutaj. Tą rundę. O! Ja to mapę uwielbiam! Nie! Os, nie, os, nie, os. O kurde. Oho, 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 oho. Oho, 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 och, nioch, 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 niochy, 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 nioch, niochy, wiochy, Włochy, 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 Włochy. Niochy, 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 nioch. Nioch, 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 nioch. Okej, ja pójdę sobie tam na najwyższy stopień. Na najwyższy stopień, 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 stopień. Nie, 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 nie. City opień. Upć, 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 upć. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Zamiast się lampić na ekran, to ja się lampię na stoper. Stoperku, stoperku. Przedłuż sobie trochę, zwolnij trochę, zwolnij, zwolnij. Daj ty. Dobra, po tej rundzie skończymy ten odcinek, no bo tego odcinka nie mam zamiaru takiego długiego robić, jak 20 minut. Nie wiem, jak wy mnie oglądacie, po 20 minut robię odcinki, a wy mnie oglądacie, no nie no, błagam was. Oglądajcie mnie, oglądajcie moje dłuższe odcinki, których nie ma. UPA, UPA. Widzicie, jaki tutaj jest luz? Nie, nie!
Jopa, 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 jopa. Hopala, hopala, hamale, hamala, hopala, hamale, hamala. Oż ty kurcze molkę. Oż ty kurcze mala, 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 mala. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, uga buga. Uga buga, uga buga, masz buga. Spoko, za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Przekroczyliśmy 10 minut! Dobra, dobra, na 100% je sprawdzili. Jeżeli powiecie, że tam u góry ta kryjówka jest kiepska, to jestem święty. Pewnie mi napiszecie w komentarzach, no przecież jesteś Krzysiek święty. Wypowiedziałem swoje imię. Dobra, troll, dobra. Dobra, troll, dobra, troll. Jaki ze mnie dureń jest, jaki ze mnie dureń jest. Myślicie, że crafting to... Ej, no czemu ten Ja pitole. Dobra, ktoś dostępny jest. Dobra, już przekroczyliśmy i to o nawet jeszcze minutę. Nie przekroczyliśmy czasu. Dopiero teraz o minutę przekroczyliśmy. A ja mam zajebicki stoper. Liczy wtedy, kiedy ja zaczynam nagrywać. Liczy wtedy, kiedy ja zaczynam nagrywać. Żartuję. Nacisnąłem w tym czasie obydwa guziczki. Jestem hardkorowy. Umiem naciskać obydwa guziczki w tym samym czasie. Jest ze mnie hardcore, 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 hardcore. Czy ktoś umie takiego parkura? Dobra. Nikogo nie zabiłem jeszcze w tej rundzie. Jest jeden ukrywający się, ale nie wiem, jakim cudem oni tam pod ziemię wleźli. Okej, pójdziemy sobie za tym. Dobra, to będzie na koniec, na tyle, na koniec, albo na tyle i obydwa i oby i gówno leci i kup.
Nie, kurwa. A, za niedługo będzie odcinek z Kubą w Hide and Seeka. Hide and Żygacza. Hide and Seeker. Hide and Seekers. Opala, opala. I opala. Dobra, to będzie na tyle. Siemanko. Żegna się z wami teraz Krymexan. Cześć.